Witam. Dzisiaj chciałem zaprezentować recenzję Samsunga D dziewięćset i. To jest zwykły, włóżmy pokrowiec, zwykły telefon bez bajerów, slider, taki rozsuwany. I co można o nim powiedzieć? Jego wymiary to sto trzy, sto trzy na pięćdziesiąt pięć na trzynaście milimetrów. Ma wyświetlacz dwa i jeden cala, dwieście czterdzieści na trzysta dwadzieścia. Obsługuje standard G S M, czyli standard osiemset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćdziesiąt megaherców. Bateria tutaj jest osiemset miliamperogodzin pod klepeczką. Obsługuje karty do dwóch gigabajtów, a w pamięci wewnętrznej jest sześćdziesiąt megabajtów pamięci i wyszedł ten telefon w drugim kwartale dwa tysiące szóstego roku. Także nie jest nowy to model. Także przyjrzyjmy mu się. Jak widzimy, z tej strony mamy przycisk ci-, ciszej, głośniej. Tu nie mamy nic. Z tej strony mamy zaślepeczkę na, na takie wejście na mm, podładowanie jednocześnie słuchawkowe. Proszę bardzo. Spust aparatu. I tu już nic nie mamy. Oczywiście głośnik do rozmów, napis Samsung, sam ekran i przyciski e, takie kierunkowe. OK. Taki, taka róża wiatrów, zielona, czerwona słuchawka i kasowanie. Mamy tutaj klawiaturę. Klawiatu-, klawisze są płaskie, ale się dość dobrze wciskają. Zaprezentujemy połączenie w ten sposób. Połączenie wygląda. Aparat jest trzy megapiksele z autofokusem i diodą doświetlającą. Yy, czyli całkiem dobrze jak na tej klasy telefon. I ta, ten model mm, wiekowy, że tak powiem. Co tu jeszcze mamy? Ym, oczywiście, tak jak mówiłem, mm, aparat trzy megapiksela, nagrywanie w Q V G A.
Ym, słownik T dziewięć, ym, Bluetooth U S B dwa zero, Bluetooth dwa zero, Edge, G P R S, oczywiście też, wibracje i właściwie z takich cech to wszystko. Jak widzimy, telefon. Można oczywiście ten dźwięk klawiszy wyciszyć, ale zacznijmy od początku. Spis połączeń, ostatni nieodebrany. W ten sposób to wygląda. Książka. Gry i aplikacje. Tu mamy na przykład odtwarzacz, dyktafon, edytor obrazów, radio F M, Bluetooth, Java. Niestety Java. Nie udało mi się żadnego programu w Javie uruchomić. Nie wiem dlaczego. Zapewne jest to spowodowane tym, że ten Samsung musi mieć specjalny typ Javy. Aczkolwiek nie, nie wiem jaki. Yy, mamy na przykład, już pokażę, odtwarzacz. Gra całkiem całkiem. No to jest tylko przykład. Menadżer plików, karta pamięci, stan pamięci, Omnix, bo to jest telefon z SIM-lockiem Ery był kiedyś, organizer, alarm, kalendarz, notatki, czas na świecie, kalkulator, przelicznik walut, stoper. Właściwie to tyle. Aparat, zdjęcie. Zdjęcia się w ten sposób robi. Tu mamy ustawienie, tryb, sekwencję, rozmiar, autofo, y, lampę błyskową, samowyzwalacz, efekty, ramki i właściwie tyle. I tu możemy zmienić sobie oczywiście na kamerę. Nie nagrywa jakoś specjalnie szałowo i piątką wychodzimy. Przejdź do moich zdjęć, do moich filmów. Co do zdjęć, to całkiem, całkiem wyglądają, ale przejdźmy do drugiej najważniejszej rzeczy po wykonywaniu połączeń i pisaniu S M S-ów. Klawiatura, jak widzimy, jest standardowa.
I pisze się na niej całkiem przyjemnie, aczkolwiek jest płaska. To ma wyraźny skok i dzięki temu można ją bez problemu i dość przyjemnie używać, ale daleko jej do klawiatur QWERTY. W ustawieniach wyświetlacz, dźwięki, podświetlenie, usługi, bezpieczeństwo, stan pamięci, ustawienia fabryczne, godzina i data, telefon, właściwie to tyle. Yy, także ja, jeśli nie mamy dość dużej kwoty pieniędzy, a chcemy mieć telefon taki zwyczajny, niezbyt yy, wyrafinowany, to jak najbardziej polecam ten model. Dziękuję za oglądanie filmu i pozdrawiam.